Witam Państwa bardzo serdecznie na tegorocznych salonach maturzystów. W tym roku nie możemy spotkać się tradycyjnie na żywo. Mam jednak nadzieję, że dzisiejsza prezentacja, moje komentarze, moje uwagi, wskazówki pomogą Państwu przygotować się do egzaminu maturalnego z języka angielskiego. W trakcie dzisiejszej prezentacji przedstawię Państwu, skupię się przede wszystkim na zadaniach otwartych na egzaminie maturalnym z języka angielskiego, zarówno na poziomie podstawowym, jak i na poziomie rozszerzonym. Udzielę Państwu również kilku cennych wskazówek, licząc, że pomogą one Państwu osiągnąć jak najlepszy wynik na egzaminie maturalnym. Rozpocznę moją prezentację od poziomu podstawowego. Na poziomie podstawowym mamy wypowiedź pisemną. Przeanalizujemy sobie przykładowe polecenie, powiem Państwu o zasadach oceniania i udzielę kilku cennych wskazówek. Przejdziemy później płynnie do poziomu rozszerzonego. Opowiem Państwu o wypowiedzi pisemnej na poziomie rozszerzonym, ale będę musiała również zwrócić uwagę na inne zadania otwarte, mianowicie sprawdzające znajomość środków językowych. Pod koniec mojej prezentacji powiem Państwu o materiałach, z których warto korzystać, przygotowując się do egzaminu maturalnego. Zaczynamy od poziomu podstawowego. Na poziomie podstawowym oczekujemy od zdającego napisania tekstu. Ma to być tekst użytkowy, powinien... To jest taki oczywiście tutaj orientacyjny na długość pracy. Oczekujemy, że napiszecie Państwo tekst w granicach od 80 do 130 słów. Może to być list w formie tradycyjnej, ale prawdopodobniej będzie to mail, wiadomość umieszczona na blogu lub na forum internetowym. W tej wypowiedzi sprawdzamy podstawowe umiejętności zapisane w podstawie programowej. Sprawdzamy zatem, czy potraficie Państwo opisywać, relacjonować, uzasadniać swoje opinie, przedstawiać zalety i wady. Za to zadanie, za wypowiedź pisemną możecie Państwo otrzymać 10 punktów, co stanowi 20%. O czym trzeba pamiętać na poziomie podstawowym? Przeanalizujemy sobie teraz polecenie. Warto wiedzieć, że każde polecenie składa się z takiego wstępu, opisu sytuacji oraz z 4 podpunktów, które należy w pracy uwzględnić.
Tutaj mamy przykładowe polecenie z tego roku. Po powrocie z wycieczki zorganizowanej przez biuro podróży chcesz podzielić się wrażeniami z kolegą z Anglii. I oczekujemy, że w mailu do kolegi zdający zrealizuje następujące podpunkty. Napisze, dlaczego zdecydował się na wycieczkę z biurem podróży, opisze ciekawe miejsce, które zwiedził podczas wycieczki, wyrazi opinię na temat przewodnika wycieczki i zrelacjonuje sytuację, która spowodowała, że powrót wycieczki się opóźnił. Każdy podpunkt, jak Państwo widzicie, wymaga od zdającego realizacji konkretnego, innego wymagania z podstawy programowej. Mamy opis, mamy uzasadnienie, mamy wyrażanie opinii, mamy relację. Aby dobrze napisać wypowiedź pisemną, trzeba znać kryteria. Egzaminator, oceniając Państwa pracę, bierze pod uwagę następujące kwestie. Przystępuje do oceny treści. Za treść może Państwu przyznać od 0 do 4 punktów. Ocenia spójność i logikę wypowiedzi, zakres środków językowych oraz poprawność środków językowych. Za spójność, za zakres i poprawność można przyznać od 0 do 2 punktów. W momencie, kiedy będziecie Państwo wykonywać, przystąpicie Państwo do egzaminu, zadanie dziesiąte będzie się prezentowało w taki sposób, jak tutaj na slajdzie. Zobaczycie Państwo polecenie w języku polskim, a pod poleceniem będzie dodatkowa informacja dla zdającego. Zachęcam Państwa do zapoznania się po pierwsze z poleceniem. Warto przeczytać czasami to polecenie dwa razy, zastanowić się, jak chcecie to polecenie skonstruować, ale warto i należy przeczytać również tą informację pod poleceniem. Tam jest informacja, że należy swoją wypowiedź rozwinąć w 4 podpunktach, że należy skonstruować wypowiedź, która jest spójna i logiczna. Zdający powinien zadbać o bogactwo językowe i upewnić się, że praca nie zawiera błędów. Bardzo ważną informacją jest to, że podajemy wstęp. Czyli Państwo nie konstruujecie sami wstępu. Wstęp jest podany, Państwo powinniście w sposób logiczny kontynuować myśl. W tym przypadku mamy polecenie po powrocie z wycieczki zorganizowanej przez biuro podróży. Chcesz podzielić się wrażeniami z kolegą z Anglii i ta treść jest zawarta tutaj we wstępie. Oczekujemy w związku z tym, że zdający będzie kontynuował, że przejdzie do realizacji poszczególnych podpunktów. Zdarza się czasami, że zdający, nie wiedząc, że taki wstęp został podany i powinni go uwzględnić, mam wrażenie, że ignorują, nie zauważają, bądź wydaje im się, że mogą z niego skorzystać, bądź, ale nie muszą.
Warto pamiętać, że należy ten wstęp wziąć pod uwagę i nie tworzyć swojego własnego wstępu. Może to bowiem wpłynąć na zaburzenia logiki i spójności pracy. Skoro zdający ma odnieść się do podpunktów polecenia, powiem Państwu teraz, jak oceniamy jako egzaminatorzy Państwa realizację poszczególnych podpunktów. W ocenie treści obowiązuje zasada odniósł się, rozwinął. Egzaminator bierze najpierw pod uwagę, do ilu podpunktów polecenia zdający odniósł się w swojej wypowiedzi, a następnie ile z tych podpunktów rozwinął w stopniu zadowalającym. Zdający nie odniósł się w pracy do podpunktu wówczas, jeżeli nie realizuje tego podpunktu. Zdarza się, że zdający po prostu zignorował jakiś podpunkt, zapomniał o nim i w związku z tym rzeczywiście egzaminator tego podpunktu w pracy nie widzi. Może się jednak zdarzyć też tak, że zdający próbował odnieść się do tego podpunktu w pracy, natomiast z powodu licznych błędów przekaz nie był komunikatywny. Dlatego tutaj takie kluczowe słowo, przekaz komunikatywny. Tego oczekujemy od Państwa, aby dany podpunkt oceniać. Jako podpunkt, do którego zdający odniósł się w pracy, należy uznać komunikatywną wypowiedź, która w minimalnym stopniu odnosi się do jednego z czterech podpunktów. Za moment będę Państwu pokazywała przykłady, co to znaczy minimalne odniesienie. Jako podpunkt rozwinięty należy uznać komunikatywną wypowiedź ucznia, która odnosi się do jednego z czterech podpunktów w sposób bardziej szczegółowy. Proszę pamiętać, że egzaminator ocenia to, co rozumie, tak? Czyli maturzysta jest oceniany za to, co napisał, a nie za to, co chciał napisać. Każdy zdający powinien znać tabelkę, którą teraz pokazuję na slajdzie. Egzaminator, oceniając pracę, korzysta z tej tabelki. Ta tabelka znajduje się m.in. w informatorze, o którym będę mówiła pod koniec prezentacji. Oceniając treść, egzaminator przygląda się, do ilu elementów zdający się odniósł. Widzicie to Państwo po lewej stronie w pionie, a następnie ile z tych elementów rozwinął. Mamy przykład. Zdający odniósł się tylko do dwóch elementów. Niestety żadnego z nich nie rozwinął i w związku z tym w treści przyznano mu jeden punkt.
Może to wynikać z tego, że zdający rzeczywiście zignorował dwa pozostałe elementy. Bardzo prawdopodobne jest jednak też to, iż podjął próbę odniesienia się do wszystkich elementów, ale nie zawsze ta próba była udana. Warto pamiętać, że kryterium treści jest najważniejszym elementem oceny wypowiedzi pisemnej i takim kryterium nadrzędnym. Nadrzędnym dlatego, że warunkuje przyznanie punktów w pozostałych kryteriach. I warto o tych zależnościach wiedzieć i pamiętać. Jeżeli za wypowiedź przyznano jeden punkt w kryterium treści, to we wszystkich pozostałych kryteriach, czyli w spójności, w zakresie środków językowych, poprawności, egzaminator może przyznać maksymalnie po jednym punkcie. A ta sama zależność obowiązuje, jeśli za wypowiedź przyznano 0 punktów w kryterium treści. Niestety w tym przypadku we wszystkich pozostałych kryteriach przyznaje się 0 punktów. Powiedzmy sobie teraz, na czym polega to odniesienie się do poszczególnych podpunktów, a co rozumiemy poprzez odpowiedź rozwiniętą. Pierwszy podpunkt naszego polecenia brzmi: napisz, dlaczego zdecydowałeś się na wycieczkę z biurem podróży. Proszę pamiętać, że przy realizacji tego podpunktu oczekujemy, że zdający poda powód wyboru wycieczki z biurem podróży. I mamy taki przykład. I read their ad and decided to go with them. Tak, czyli nasz zdający pisał, że przeczytał ogłoszenie i w związku z tym zdecydował się pojechać na tą wycieczkę z biurem podróży. Tutaj tych informacji jest za mało. Jest owszem minimalne odniesienie, ale nie można stwierdzić, że ta odpowiedź jest rozwinięta. A oto przykład na odniósł się i rozwinął. We have traveled with Super Travel many times so far and we were always satisfied with their service. So my choice was obvious. W tym przypadku tych informacji jest więcej. Wiemy, że zdający podróżował z tym biurem podróży wiele razy, zawsze był zadowolony z usług biura i w związku z tym wybór był oczywisty. Drugi przykład. Drugi podpunkt brzmi: opisz ciekawe miejsce, które zwiedziłeś podczas wycieczki. Tutaj, jak Państwo widzicie, oczekujemy opisu miejsca. Ważne, żeby to był opis, proszę Państwa, a nie, jak często się zdarza, zdający po prostu wymieniają miejsca, które odwiedzili i wymieniają nazwę tych miejsc. Przez opis rozumiemy podanie na przykład wielkości, położenia, cech charakterystycznych. I oto przykład na odniósł się. During the trip we visited a spectacular palace, which I enjoyed the most.
Czyli podczas wycieczki zwiedziliśmy niezwykły pałac i to jest właściwie jedyny element opisu. Natomiast na poziomie odniósł się, rozwinął mamy odpowiedź ucznia: My favorite place was a big waterfall. It was situated among trees and beautiful rocks. Tutaj mamy zdecydowanie bardziej rozbudowany opis. Wiemy, że po pierwsze był tam duży wodospad, już mamy element opisu, był to duży wodospad, był położony wśród drzew i pięknych skał. Trzeci podpunkt to opinia na temat przewodnika wycieczki. W związku z tym w tym podpunkcie sprawdzamy, czy nasz zdający potrafi wyrażać opinię na temat ludzi. Tutaj oczywiście można przedstawić swój emocjonalny stosunek do tej osoby, cechy czy cechę przewodnika. Można stwierdzić, czy przewodnik nam się podobał, czy nie. Ma to być opinia. Na poziomie odniósł się mamy takie rozwiązanie ucznia. The guide was amazing and he talked in an interesting way. Mamy nieco więcej, prawda? Bo mamy informację, że przewodnik był niesamowity i mówił w interesujący sposób. Nie jest to jednak jeszcze odpowiedź ucznia, którą możemy potraktować jako rozwiniętą. Na poziomie odniósł się, rozwinął wymagamy więcej informacji. Oto przykład na poziomie odniósł się i rozwinął. We loved our guide at once. He had a specific sense of humor and spoke four languages fluently. I admired his style too. Tutaj tych informacji jest zdecydowanie więcej. Jest ten przedstawiony taki emocjonalny stosunek do tej osoby. Pokochaliśmy naszego przewodnika od razu. I jest uzasadnienie, miał specyficzne poczucie humoru, mówił płynnie czterema językami, ponadto podziwiałem jego styl. Czwarty podpunkt to relacja. Oczekujemy, że nasz zdający, czyli że zdający zrelacjonuje sytuację, która spowodowała, że powrót z wycieczki się opóźnił. Oczekujemy, że przedstawi okoliczności opóźnienia powrotu. I oto przykład na odniósł się. The plane was delayed, so we had to wait at the airport. Więc mamy informację, że samolot się spóźnił, tak, że był opóźniony i wiemy, że musieliśmy czekać na lotnisku, ale ciągle to jest za mało, aby uznać, że ta wypowiedź jest rozwinięta. Oczekujemy więcej informacji na poziomie rozwinął się, rozwinął, odniósł się i rozwinął. Oto przykład takiej rozwiniętej odpowiedzi ucznia. We arrived in Warsaw 3 hours later than expected because there had been an accident on the motorway. A tutaj mamy więcej informacji, zdecydowanie więcej informacji. Przyjechaliśmy do Warszawy 3 godziny później niż oczekiwaliśmy, ponieważ był wypadek i ten wypadek wydarzył się na autostradzie.
Podsumowując, odnosząc się do poszczególnych podpunktów, proszę się starać po pierwsze być precyzyjnym w swoich wypowiedziach, ale również starać się tą wypowiedź rozbudować. Kilka uwag dodatkowych, bardzo cennych i ważnych dla zdającego. Jeśli wypowiedź zawiera 60 słów lub mniej, przypominam, że ten limit słów, który tam sugerowaliśmy, to jest 80 do 130. Tutaj mamy takie obwarowanie, że jeżeli zdający napisze pracę zbyt krótką, ta wypowiedź zawiera 60 słów lub mniej, niestety będzie oceniana wyłącznie w kryterium treści. W pozostałych kryteriach przyznaje się 0 punktów. Jest to bardzo ważna informacja dla zdającego. Zdarza się bowiem tak, że praca liczy 59-58 słów. Wystarczyło, aby zdający dopisał kilka słów i egzaminator brałby pod uwagę wszystkie kryteria, oceniając wypowiedź danego zdającego. Druga sytuacja, o której należy pamiętać, są sytuacje, kiedy część pisemna egzaminu z języka obcego może być unieważniona. Mianowicie wtedy, kiedy praca jest pisana niesamodzielnie, to znaczy, że zawiera fragmenty odtworzone z podręcznika, zadania zawartego w arkuszu egzaminacyjnym bądź innego źródła, w tym internetowego. Może się zdarzyć również tak, że jest przepisana od innego zdającego. Proszę pamiętać, że bardzo łatwo taką sytuację stwierdzić. Piszecie Państwo, przystępujecie Państwo do egzaminu na salach, w salach lekcyjnych czy na salach gimnastycznych, w salach gimnastycznych, gdzie uczniów jest kilkunastu, kilkudziesięciu. Proszę pamiętać, że wszystkie te arkusze są pakowane do jednej koperty i ta koperta trafia w ręce jednego egzaminatora. Taki egzaminator ocenia praca po pracy i bardzo szybko może się zorientować, że są jakieś fragmenty przepisane od innego zdającego na tej sali. Egzaminator, przystępując do oceny arkuszy egzaminacyjnych, zadań otwartych w tych arkuszach, ma również obowiązek zapoznać się z całym arkuszem. W związku z tym też łatwo stwierdzić, że pewne fragmenty zostały przepisane z innych zadań występujących w tym arkuszu egzaminacyjnym.
Przejdźmy do drugiego kryterium. Jest to kryterium spójności logiki. Egzaminator czyta całą pracę i jeżeli przeczytał ją od początku do końca i ją zrozumiał, to znaczy, że ta praca jest spójna i logiczna. Jeżeli w niektórych miejscach musi się zatrzymać i zastanowić, co zdający chciał powiedzieć, to znaczy, że występują w tej pracy jakieś zaburzenia na poziomie spójności logiki pracy. Te zaburzenia mogą wystąpić wewnątrz pojedynczych zdań, między zdaniami lub nawet między akapitami tekstu. Te zaburzenia bardzo często są związane z dużą ilością błędów językowych. Ale może być również taka sytuacja, że błędów zasadniczo w zdaniach nie ma, a jednak nie ma związku pomiędzy jednym i drugim zdaniem. Taki przykład pokazuję Państwu tutaj na tym slajdzie. Nasz zdający napisał coś takiego. Biuro podróży było tanie, zwiedziłem zamek, przewodnik był interesujący, autokar zepsuł się. Jak Państwo widzicie, każde z tych zdań samo w sobie jest poprawne i zrozumiałe, natomiast zestawione w ten sposób są jedynie zbiorem przypadkowo zebranych myśli. Kolejne kryterium, które bierzemy pod uwagę, oceniając wypowiedź pisemną, to zakres środków językowych. W tym kryterium bierze się pod uwagę zróżnicowanie środków leksykalno-gramatycznych użytych w wypowiedzi. Szukamy precyzyjnych sformułowań. W związku z tym oczekujemy, że będziecie Państwo unikać słów i środków o wysokim stopniu pospolitości i będziecie się starać wyrażać myśli w sposób charakterystyczny dla danego języka, w tym przypadku dla języka angielskiego. W przypadku ostatniego kryterium poprawności środków językowych bierzemy pod uwagę błędy gramatyczne, leksykalne i ortograficzne, ale również ich wpływ na komunikatywność wypowiedzi. Więc nie tylko liczba błędów ma tutaj znaczenie, ale również rodzaj tych błędów, taki ciężar gatunkowy oraz w jakim stopniu wpływają one na komunikatywność pracy. Podsumowując poziom podstawowy, chciałabym Państwu przekazać kilka cennych wskazówek. Po pierwsze, wskazówki, o których warto pamiętać już w trakcie egzaminu. Po pierwsze, bardzo proszę uważnie i jeżeli trzeba, kilkakrotnie przeczytać polecenie do wypowiedzi pisemnej. Tak? Proszę się zastanowić, o czym Państwo chcecie pisać i jak Państwo chcecie te myśli wyrazić. Proszę pamiętać, że jest brudnopis, z którego można skorzystać.
Proszę zwrócić uwagę na realizację wymagań, na które bardzo zawsze wskazuje użyty w tym podpunkcie czasownik. Dlatego, że w tych podpunktach macie Państwo informacje. Opisz, na przykład opisz przewodnika, zrelacjonuj, uzasadnij, wyraź opinię. Te czasowniki powinny Państwu podpowiedzieć, jaką umiejętność chcemy sprawdzić w tym podpunkcie. Proszę uwzględnić w swojej wypowiedzi wszystkie istotne informacje wymagane w każdym podpunkcie. Znowu z doświadczenia wiem, widziałam takie prace, gdzie zdający posługują się językiem angielskim bez zastrzeżeń, są bardzo sprawni językowo, natomiast być może przez stres, a może tak z jakiejś nonszalancji, ignorują niektóre podpunkty i piszą, owszem, tworzą swoją wypowiedź pisemną, ale nie odnoszą się do wszystkich podpunktów polecenia. I wtedy taki zdający jest zdziwiony, że mimo braku błędów, mimo bardzo ładnego języka, wypowiedź pisemna nie została oceniona na maksymalną liczbę punktów. Proszę pamiętać, aby stosować odpowiednie dla danego podpunktu polecenia struktury gramatyczne. Więc jeżeli podpunkt dotyczy przeszłości, jeżeli macie Państwo nam opowiedzieć o czymś, co wydarzyło się w przeszłości, należy używać czasów przeszłych. Użycie złych czasów spowoduje zaburzenia w przekazie. Proszę też pamiętać, że należy swoją wypowiedź rozbudować, aby egzaminator mógł stwierdzić, że każdy podpunkt został rozwinięty. No i oczywiście proszę dbać o naturalność i poprawność wypowiedzi, ograniczać stosowanie dosłownych tłumaczeń, tak zwanych kalek językowych. Natomiast przygotowując się do egzaminu, warto pamiętać następujące kwestie. Po pierwsze, proszę utrwalać słownictwo w kontekście. Tak, nie uczyć się słówek, pojedynczych słówek, ale uczyć się tych słówek w kontekście. To bardzo się przydaje podczas egzaminu. Czyli powinniście Państwo wiedzieć, w jakiej sytuacji komunikacyjnej dane słówko można użyć. Proszę zwracać uwagę na struktury charakterystyczne dla języka obcego. Ćwicząc przekazywanie różnych informacji, proszę uczyć się, pisząc te krótkie formy, bardzo proszę skupiać się na precyzyjnym przekazie. Proszę rozwijać umiejętność, każdą z tych umiejętności wskazanych w podpunktach.
Można to robić na przykład w taki sposób, że piszecie Państwo krótki tekst, bardzo prosty, a później zastanawiacie się, w jaki sposób, jakie elementy można dodać, aby każdy z podpunktów rozbudować. Proszę pamiętać, że przymiotniki to jest jeden z przykładów. Proszę używać przymiotników. Przymiotniki wnoszą nowe informacje. Pisząc w domu takie krótkie, czy pisząc w szkole takie krótkie, kilkuzdaniowe teksty, proszę też pamiętać, aby te zdania były ze sobą powiązane. Każde zdanie powinno wynikać z poprzedniego, tak, żeby ta wypowiedź była również spójna i logiczna.